A,
Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie. Dzisiaj z farbami się będziemy trenować z farbami, zobaczymy, jak nam pójdzie. Projekt Bądźmy w kontakcie finansowany przez Marszałka Województwa Pomorskiego. Tematem dzisiejszego naszego spotkania będzie malowanie, takie z pamięci malowanie wspomnień świątecznych czy motywów świątecznych. Chciałabym, żeby każdy z nas namalował coś, jakiś motyw, który kojarzy mu się ze świętami. Także te motywy są bardzo różne. Ja mogę tylko jakby tutaj powiedzieć, że może być bałwan, to mogą być sanie, to może być paczka z prezentami, to może być oczywiście choinka, to mogą być rękawiczki albo czapka świętego Mikołaja, prawda? To mogą być różne rzeczy. Ja nie będę więcej mówiła Państwu.
a butelka?
O, może być też jakaś ryba, prawda? Na, na, na.
Ryba i tak. Zwycz, zwyczaje to, jak to ta wódki się nazywa? Czysta.
Tak, jest taki wiersz, wie pan, kwaterka wódki i śledź, prawda?
Zwyczajna widelec. Tak.
Taki jest motyw tej, tego wiersza. Ale myślę, że każdy ma jakiś pomysł, może ma, to proponuję, żebyśmy rozpoczęli. Może o, na początku porozmawiajmy, co moglibyśmy namalować, ponieważ tutaj mistrzynią malowania jest
Nie przesadzę.
pani Zofia. To ja tak zapytam panią, co pani przychodzi na myśl? Co pani by chciała namalować?
No cóż, sanki z, na przykład z prezentami, bałwana, może być Mikołaj,
A co pani będzie ostatecznie malowała?
raczej choinka.
Choinkę. A pani y, Ewunia?
Choinka.
Te, albo błagam, nie, nie, jak już jest jedna choinka, to druga nie. To drugi niech będzie bałwanek, ale błagam nie, żeby nie było samych choinek. Jakąś bombkę, może jakąś ładną bombkę namalować, pani Ewo.
Nie wiem co. Nie wiem.
Bo bombka to też jest taki, są też taki fajny temat, bombka, nie?
Nie potrafię.
Czy gwiazdki jakieś można namalować świąteczne?
Weź, weź w takim razie choinkę.
Choinkę, a pani Zofia jakąś bombkę czy gwiazdki, prawda?
A ja, no, no właśnie.
Bo bombki jest to bardzo dobry, o nie pomyślałam o tym wcześniej, a to dobry moment.
Tak, tak.
No to kto co maluje?
Panie Józefie, a pan Józef co maluje?
Ja bombki.
Ja nie wiem, co one malują?
Konika na biegunach.
I kurnika na biedno. Ja bym namalował szopkę może, szopkę namalował.
Można szopkę namalować.
No pewnie.
Ko kopyta.
Tak.
Kobiety. A pan, panie Marianie?
Ja żłobek mogę.
Żłobek. No dobra, taka ja spróbuję anioła, ale nie wiem, czy mi się uda.
Spróbuję, no tak, nie wiem.
<laughs>
A kto maluje choinkę?
Ja.
Ewunia.
Ewunia maluje choinkę.
A, no to, to ja co innego coś wymyślę. A ja mogę bombkę kolorową narysować.
Tak.
Tanki.
Dobrze.
Sanki, sanki.
Sanki to pan maluje.
No to róż.
Coś świątecznego.
Dobra, no to przystępujemy do dzieła. Tu są różne pędzelki różnej grubości. Proszę, ja ostatnia wybiorę sobie pędzelki, jakie Wam będą pasowały. Bo wiem, że do malowania są potrzebne różnego rodzaju pędzelki, nie?
A te grubsze to na tło jakieś.
Ja też zacznę. No tak, no, ale ja myślę, że czasami warto sobie tak y, y, projekt namalować wodą na, najpierw, nie? Żeby tak wiedzieć.
Mhm,
Di, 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 di.
Co malujesz?
Zobaczymy, co nam wyjdzie. Panie Kazimierzu, pan co by namalował, gdyby pan z nami malował?
Nie.
Ja muszę przemyśleć tego anioła, tego nie tak łatwo namalować.
Kaziu by namalował wafelki. Kaziu. Ten. Wafelki o różnym smaku, a ja cukierki.
No, cukierki na choince na przykład. Kiedyś w dawnych czasach i jeszcze w...
No ja, ja pani powiem, ja pamiętam, jak mój ojciec ubierał choinkę, to tam wszystko musiało być.
to właśnie zawsze były.
Nawet jabłka.
No właśnie, o tym mówię.
Jabłka na tym grubym, na tym całym tym. Przy, przywiązane jabłka od góry do dołu to musiały być jabłka. Cukierki, bombki, te włos anielski.
Tak.
Ona była bogata. A już moja córka z zięciem to tak ładną choinkę, a co tam bombkę tu, tam, czy dziewczyny. Mama, tego nie ma, tego, a starczy. Dwa dni choinki nie ma.
Coś w tym jest, co pan mówi. Jakiś taki zarys postaci już mam. Mój Boże.
No co ty, kółko i krzyżyk grasz?
<laughs> Co to, co ty się za...
A ja mam Batmana.
O, pani mówi, że ślicznie to. To motyl czy, czy anioł?
To anioł, anioł ma być, anioł, ale ja, ja nie umiem.
Piękny.
I ostatnio te rysunki wyszły bardzo dobrze, więc będziemy tutaj rozbudowywali galerię. Może oprawimy te, te wszystkie rzeczy, nie? Jakieś antyramy.
Hmm.
Jak myśmy we Wrzeszczu robili jakieś rysunki, to każdy, co robił coś, to podpisywał się.
Mhm.
I te wszystkie na, na korytarzach były wieszane.
I to musimy też zrobić.
No my tak mamy, zbieramy na razie, prawda? O.
Nie.
Dlaczego anioł jest płci żeńskiej, prawda? Na ogół malujemy anioły jako kobiety. Też pytanie, dlaczego, nie?
Tak.
Tak, długie włosy.
A może być mężczyzna? No mam tutaj długie włosy, bardzo długie nawet.
Kobietę miałeś narysować, pomalować.
No dobra, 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 tam kobita. Kobita.
Jest bita.
Bo anioł, a mężczyzna to by jakoś to...
No ale wszyscy w Biblii wszystkie anioły to są mężczyźni.
A, a,
Michał, Gabriel.
Tak.
a, no, a, a, a pod postacią kobiety.
Święte słowa.
A diabły to wszystkie chłopy. No tak się utarło, no co się. Kobiety to wszystko święte są. A my to nie, my to jesteśmy diabły zielone.
Ja nie umiem malować kompletnie, ale wyobraźcie sobie, że kiedyś w szkole wygrałam ogólnopolski konkurs właśnie <laughs> malowniczy.
No bardzo pięknie to jest właśnie, to jest no.
Nie, bo była taka historia. Trzeba namalować plakat antyalkoholowy.
O, o.
A,
No i ja nie wiedziałam, co mam namalować i namalowałam diabła, diabła w kieliszku.
a, świetne.
No bo to taka, bo to prawda.
Bardzo mi się dobrze, ten diabeł bardzo mi się udał, rzeczywiście, tak jakoś, no i tam jakieś hasło było, już nie pamiętam jakie.
Fajno.
No i pan profesor Hamryszak, jak zobaczył moje dzieło, był też pod wrażeniem, ja też byłam pod wrażeniem, bo tak mi jakoś wyszło, bo ja no nie, naprawdę nie mam pojęcia o malowaniu. I ten, i tam jeszcze kazał coś tam, tam, to już tam jakieś jeszcze litery poprawić, coś tego, nie? I, no i potem był koniec roku, no i tam były nagrody rozdawane. No ja tam nie, nie liczyłam na żadne nagrody, chociaż ja się dobrze uczyłam, ale tam nie miałam z paskiem świadectwa nigdy, nie?
Tak, tak.
Tam miałam cztery sześć, cztery osiem, ale nigdy nie miałam tam pięć zero, nie? Nigdy nie miałam takiego świadectwa. Więc nie spodziewałam się i nagle mnie wyczytują, że ja idę do nagrody. Idę do nagrody i nie wiedziałam, z jakiego tytułu ta nagroda. Pierwsze miejsce w konkursie ogólnopolskim <laughs> alkoholowym. No aż o nie miałam z wrażenia, <laughs> powiem
Antyalkoholowy, a powiedzieli, o,
No pewno.
szczerze.
tato musi łoić. <laughs>
No, bo w ogóle nie miałam pojęcia, no nie, o tym, że tak tutaj komisja wysoko ocenia, chyba wykonanie było słabe, tylko tyle, że pomysł był chyba y, fajny, nie?
Dobry.
Dobry był pomysł, nie?
No, no, no.
Ten pomysł i tam się jakoś może spodobał i dlatego taki był faktycznie, też uważam, że miałam dobry pomysł, nie?
No super.
No. Tak, pomysł był
O,
Diabeł w kieliszku, bardzo ładny pomysł.
bardzo... Diabeł w kieliszku, tak, no.
Pawełek mówi, że ma pani rację.
No i raz jeden dostałam taką nagrodę. No, ale to tylko tak raz w życiu. Że nigdy już mi się tam nic nie, takiego nie przytrafiło. Nie.
Proszę.
Nie, ktoś się przewrócił.
<laughs> Andrzej.
A może im takie, ten aniołowi da jakiś kolor, to taki smutny ten anioł, nie? Dlaczego nie może mieć czerwonej sukienki ten anioł? Na przykład jak malował ten Marc Chagall, to te anioły zawsze były takie kolorowe, nie?
No pewnie.
No tutaj też a la Marc Chagall. Mój anioł też będzie
Biało, złote, srebrne.
taki, będzie taki barwny. A co tam? To mam smutny ten anioł. Wiem, że on się tak trochę... Aż skrzydła to może mu nie zrobię czerwone, ale... O! Mamy wspólny kubeczek z panią Zosią.
Tak. O,
Tego anioła taki blask powinien bić, więc taką obwódkę będzie miał. No i teraz jak machnę mu czarny pysk, to będzie murzyński anioł. <laughs> Anioł murzyn.
egzotyczny.
Taki, tak, ale taki poślad jakiejś twarzy. Nie będziemy tam twarzy malowali anioła, bo nie wiem, jak anioł wygląda. Ale on chyba w ciemności ten anioł był, nie? Chyba tak trzeba było, że taki jakiś tło mu takie ciemne zrobić dodatkowo. To będzie bardzo ciemne. Że on tak niby promienieje w ciemności, nie? A to za ciemne. Troszeczkę tak.
Ti, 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 ti. Co on tam kombinuje?
A, tu jest dwa.
Rafałek też maluje słowami.
On jest malarz artysta.
Też byś chciał pomalować? Rafałku, no niestety to ciężko będzie. No. A taka była też kolenda, słuchajcie, to właśnie kaszubska, jak to było, coś tam, huknęła, coś tam runęła, na, na, na ziemia, nie było, nie było Józefa doma. To tak na melodię.
Józefa Świętego.
No kędy żeś tam, Józefie, bywał, w Betlejem, w Betlejem dzieciątką witał. To jest kaszubska kolenda.
Nie wiem, pierwszy raz słyszę.
No. To znowu mm, mojej mamy ojciec, właśnie to on taki bardziej tutaj z Pomorza. To on to właśnie też słyszałam to w jego wykonaniu kiedyś.
Co to jest?
O. To jest bomba atomowa.
No, teraz te bombki są takie oczywiste, nie? Takie bombki robią. Ale kiedyś te bombki były takie, wiecie, takie cudze, cacka, nie?
Śliczne.
Tak.
Nie, tam jak na eksport to produkują dobrze. Oni wiedzą, komu dać, a komu zabrać.
Tak, ale chodzi mi o to, że kiedyś te bombki takie były tam, a to z dziurką jakoś była bombka, a to z czym nie?
I duże były takie bomby, o.
No. Takie były fajne te bombki. Albo jakieś takie fajne kształty miały te bombki też, nie?
No i były takie sople, nie? Pamięta pani?
No, sople były to oczywiście, o kto by sopli nie pamiętał.
I włosy anielskie.
No.
Było. Do tej pory to wszystko jest.
Ja tak jeszcze miałam takie, wiecie, a to bombki, które miały różne kształty takie tam, a to jakiś ptaszek, nie, taki był, przyczepi-, przyczepiało się na choinkę.
Pamiętam jeszcze, jak świeczki były, nie było tych żarówek.
O, świeczki ja też niestety pamiętam, bo też
Tak.
I to też...
mam.
Żabki do świeczek, nie?
Na żabki były, no.
No. No.
My już jesteśmy w takim wieku, że o tym pamiętamy, a nasze dzieci już nie.
No.
No, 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 tak.
No i będą mieli swoje wspomnienia.
Tak.
Na przykład kiedyś kupiliśmy, pamiętam pierwszy raz tam na samym początku, były, słuchajcie, te takie bombki grające, nie? Znaczy nie bombki, tylko te światełka grające.
A to tak.
To porażka przecież.
Albo te no, żaróweczki, co tak mrygały kolorowo.
Tak.
Jest, to można było zwariować, nie? To, to epilepsję można <laughs> dostać.
Oczopląs.
Myśmy mogli tylko wyłączyć potem tych grających tych cholernych światełek.
Tak.
No, to jest, to jest bardzo męczące, bo to tak fa-
Ja pomalowałam.
Już skończyłaś?
No.
O, to szybko. To ślicznie. Nie wiem, czy to wiadomo, że anioł, ale powiedzmy, że <laughs> miał być anioł.
Zostało mi pół kartki wolnej. Nie wiem, co tu namalować.
Niech pan odetrze. Y, o, y, urwie.
Nie, nie ma tak. Powiedzą, że jestem leń, a ja chcę coś tu namalować.
Sanki, sanki.
Sanki.
No. Teraz mówi śnieg.
Sanki, bombka.
A co to robi?
To lepiej bałwana.
Nie, sanki.
Bo.
Sanki akurat masz kartkę na to.
A? Ty, znaczy pomyśl coś jeszcze może innego.
No. Choinka jest.
No konika, konika to w Sopocie na wyścigi tam, tam to namaluj konika.
Nie tak łatwo namalować. <laughs> Choinka nie tak łatwa. Ale ja w ogóle uwielbiam na święta koniki, wiecie, to znaczy takie jako elementy, jako deta
No, no.
Cukierki.
detale. Te. Zwłaszcza takie drewniane koniki
Cukierki.
No, no.
lubię takie. Takie są, nie?
Ty masz rację.
Uwielbiam się, kojarzę to bardzo ze świętami, nie?
Cukierki.
Właśnie,
No masz rację,
Tak?
tak, właśnie takie koniki.
ty jesteś mądra dziewczyna.
Cukierki. Na...
Kiedyś nawet zrobiłam takiego konika i wisiał na drzwiach.
Cukierki namal... Bo...
Gdzieś ten konik zginął, ale to był taki udany ten konik był.
To jest, to jest pompka, nie?
Czekaj, czekaj, dobra, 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 już. No.
To teraz cukierki pomaluj.
Głodnemu chleb na myśli. Namalujemy kolorowe cukiereczki, o.
Takie różne, takie świąteczne, to każdy ma różne. Ja też właśnie pamiętam y, y, wieszanie owoców, na, y, też y,
Ładnie.
Tak.
y, orzechów y, też w sreberku.
Jeszcze tam gdzieś.
Tak.
A w ogóle to pamiętam, moi dziadkowie to mieli, słuchajcie, takie mm,
O, tak. Ładnie.
Widzisz, jaki ładny cukier.
z Krakowa jeszcze, sprzed wojny, takie ozdoby na y, choinkę.
Tak.
To były ręcznie robione takie, jakieś łańcuchy, ale takie, tak precyzyjnie Takie jakieś kolorowe, niebiesko, srebrno, żółte, czerwone.
A z czego to było robione?
Taki, taki jakby złotek, pazłotek jakiś.
Aha.
To i oni to kupowali.
To te krakusy to mają coś, oni te szopki walą tyle miesięcy robią.
Tak, oni to robili, słuchajcie, oni to kupowali, jeszcze mój tato opowiadał, że kupowali to y, po prostu, y, no, y, w Krakowie, y, w, w Sukiennicach. I tam takie, takie były ręcznie robione właśnie ozdoby i to było przepiękne i w ogóle takie jakieś inne detale, jakieś pawie oka, ale nie takie, wiecie, tam
Tak, tam wszystko.
No, no, no.
prymitywne, tylko takie naprawdę śliczne te pawie oka, błyszczące jakieś takie trójwymiarowe. Takie jakieś latarenki, pamiętam, z, z kartonika robione, tym pazłotkiem tak ładnie oklejone. No śliczne to było i, i to gdzieś zginęło. Jak dziadkowie zmarli, okazało się, że tego nie ma.
Ha.
Po prostu gdzieś przepadło jak kamień w wodę, nie?
Tak, tak.
Ale to było takie piękne. To było to, w jakimś sensie to było, wiecie co, to było, to były takie małe dzieła sztuki i oni to na to mówili cacka, nie? Nie mówili, że to są y, ozdoby, tylko cacka.
No, no, cacka.
Cacka, nie? A na przykład, y, to ja do dzisiaj też tak mówię, i mój ojciec też, y, a to ja od ojca to wiem oczywiście, jak jest na przykład takie ciastko z dziurką, to też mówimy cacko z dziurką. I to jeszcze z dziurką na końcu przez O M, prawda?
Tak. No, no.
No cacko z dziurką.
Tak.
<laughs> Do zjedzenia albo do schrupania, czy, czy na choinkę do powieszenia. Ale to, to właśnie takie też były, pamiętam takie właśnie fajne. No teraz nie ma. Te, też miałam, myśmy też takie mieli jeszcze chyba z okresu wojny, takie, takie mieliśmy bombki, no może jedna została, wszystkie się potłukły. Takie, wiecie, były takie, takie w takim kształcie i miały takie w środku, takie były takie, wiecie, takie, no takie były, takie jakby, wgłębienie miały takie, nie?
Były. Aha. No, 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 rozumiem.
Jak taki, takie jakby zorza tak wyglądało, nie?
Ja tam z dzieciństwa pamiętam, jak, bo myśmy mieszkali w Oliwie, w tych budynkach takich y, dwurodzinnych i to po niemieckich.
Mhm.
No i tam ci Niemcy wszystkiego nie, nie zdążyli zabrać. To były takie na przykład e, e, no, wypychane głuszce, sokoły.
Aha, tak,
Aha, aha.
I ten, u nas był taki głuszec właśnie na takim kiju.
rozumiem.
Długo był, ale i meble takie jeszcze, takie lustra takie piękne, duże, oprawione.
Tak.
To pamiętam.
To mi się przypomniało, moja mama była ciężko chora i tam no, ratowała się jak może. I trafiła do takiej pani profesor z akademii, która mieszkała w Brzeźnie, w takim starym domu. Ten dom wyglądał jak takie zamczysko. Ja tam się bałam w ogóle wejść. Ale tam ze dwa czy trzy razy byłam i do dzisiaj dnia pamiętam zapach tego domu. Taki, wiecie, zapach, no taki przykry w sumie zapach takiego starego domu. Nie wiem, czy taki jakby wilgoci, czy czego, nie? Grzyba takiego w sumie, nie?
No, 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 no.
I się wchodziło, i się wchodziło do takiego ogromnego holu, a tam były takie okiennice, wszystko było mało światła, czarno, nie?
I dużo książek, i takie wszystkie czarne, to wszystko takie czarne. I takie też powypychane zwierzęta.
No, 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 no.
To ja byłam przekonana, że tam jakaś znachorka mieszka i zawsze mówiłam, jedziemy do znachorki, prawda? Chociaż to była profesor medycyny, tam jakiś neurolog czy ktoś, ale po prostu to wyglądało tak, jakbym była w jakimś domu Baba Jagi, no.
Ojej. No, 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 no.
Tak to strasznie, no dziecko tam miała może osiem czy dziewięć lat. Ja to zobaczyłam, ja byłam przerażona po prostu, nie? Tym wnętrzem i ten zapach. Ten zapach to do dzisiaj dnia, jak sobie oczy zamknę, to pamiętam ten zapach. Taki zapach, taki nieprzyjemny zapach, nie?
A ja jeszcze z tych młodych, dziecinnych lat to pamiętam, Oliwie Niemcy wybudowali tor saneczkowy.
A, tor saneczkowy w Sopocie.
O.
Ja wiem, gdzie był w Oliwie ten tor saneczkowy.
Piękny tor saneczkowy. A nie wiem, czy pani wie, że wybudowali też i skocznię narciarską.
Skocznia była w Sopocie, a w Oliwie to nie wiem.
A w Oliwie, w Oliwie była taka drewniana, tam jeszcze takie te kiełki jeszcze stoją. Ja tam niedawno byłem.
Tak? Bo w Sopocie już nie ma tych kiełków. Ja pamiętam te pozostałości to...
Tam to było przy tej drodze królewskiej, jak do Gdańska prowadziła.
No, ja wiem, w którym miejscu był tor saneczkowy, tak, no.
I tam, tam była taka skocznia zrobiona. Tam.
Szczepiono?
No, bo tor saneczkowy w Sopocie, to ja jeszcze jeździłam po tym torze, bo ja pamiętam to i mam
No.
Szczepiona?
zdjęcia nawet na tym torze i też pamiętam, jak się tam
Na.
Na wszystko
przemieszczałam. Fajny był ten tor, bardzo, ale to było też dużo śniegu było, nie?
No, w Oliwie też.
Teraz jakby, a na Morskim Oku zawsze w Sopocie jeździłam na łyżwach.
ja byłam. To nie muszę.
No, tam na oczku.
Na tym oczku, tak, się fajnie jeździło. Fantastycznie, tam się bardzo dobrze, bo tam jakby się kto skąpał, to wpadnie najwyżej po kolana, nie? To też jest ważne, że jak, bo ja się boję na, na przykład na jeziorze, ja się, no i też jeździłam na jeziorze, ale powiem szczerze, to jest dla mnie stresujące bardzo, bo to jak jakby kto wpadł, no to się utopi, no bo
No, no, no. Tak. Oj.
A,
Tak, tak. Jak się wydostanie?
to nie ma szansy wyjścia, nie?
a w Oliwie, od, jak się od Polanek wchodzi do lasu, to jest tam, gdzie, że, gdzie mieszka niedaleko Parzyński.
A byłaś?
No.
Dumu ja byłaś.
To się tak wchodzi do
Tu byłaś?
Tu byłam.
lasu między byłą jednostką wojskową i tu takimi zagródkami, to Niemcy wybudowali sobie taką strzelnicę do,
Dumą byłaś? Byłam w
Aha.
do broni, nie?
szpitalu.
A oprócz taki, był taki prostokątny, taki jak boisko, taki staw, nie wiem czy na ryby, czy na co oni tam mieli. I myśmy, ja tam pamiętam od gówniarza, to
Ja wiem.
Nosiłeś
tam myśmy chodzili
Gwiazdę nie mogę.
Ale pięknie.
długopis i nie wiem co.
Gwiazdy nie mogę namalować.
i w, hoj, i w hokeja grali.
Gwiazdy chciałem, ale nie wiem jak gwiazdę. Musiałbym gdzieś na czymś gwiazdę jak się maluje.
No jak prosto się maluje. No tak, tak, tak.
Trójkąt. Trójkąt, tak?
No może dwa trójkąty. Jeden, jeden, bo tak można trójkąt tak i z drugiej strony trójkąt
Tak.
No wiem, wiem to.
tak.
Tak. Tak. Tak. I teraz?
Dłu- tak, i odwrotnie.
Teraz w którą stronę? Bo ja już...
Uwaga, no można na sobie kartkę przełożyć i namalować trójkąt z tej strony. Nie?
I teraz to tak?
No.
Tak?
Tak, dokładnie taki trójkąt, tak. No i trójkąt tu, o.
O, o i wtedy jest gwiazda. Wtedy się pokazuje gwiazda.
Aha, i wtedy jest tak.
Dobra, to już teraz... E, zak-
Słuchajcie, może pokażemy te nasze prace, bo naprawdę uważam, że są...
O, już, już, już.
ja zrobię...
Jak mówiłam, nie umiem malować, co <laughs> właśnie widać.
<laughs> Ale kochani, jesteśmy artyści.
Ale muszę powiedzieć, że jestem pod wielkim wrażeniem pracy pani Zosi, naprawdę, bo to jest praca, ona
Ojej, no co to jest?
A co to? A to, a ona prezenty, a ja cukierki, a ona
to, to jest praca przestrzenna przede wszystkim. Ta praca jest też
No, o, o,
paczki.
pięknie zakomponowana, tak, wykonana.
cukierki.
Naprawdę bardzo dobrze. Też bardzo pięknie wykonała pracę oczywiście Ewa, bo nie przypuszczałam, że tak ładnie to wyjdzie. No tutaj obok mnie to w ogóle powstało dzieło artystyczne. Nawet jest Jezus.
Tak, właśnie zauważyłam, też chciałam powiedzieć. Jest Jezusek.
Także z wielkimi oczyma patrzy na nas.
A jeszcze Józefa.
A,
Józefa z taką lachą.
Tak.
No,
A, a to jest u,
I tutaj takie piękne życzenia.
No, bał się pan gwiazdy, a jak ładnie wyszło.
łóżko, łóżko.
Gwiazda wyszła superancka w
a tu
No,
ogóle.
jeszcze jakiś to idzie, tak.
tak, tak.
Tak, no można jeszcze zrobić taki idiom, takie idą,
Nie? Nawet.
No, no.
Pani, a to
promienie idą.
Promień.
jest łóżko pomalowane to się ściąga.
Dzieciątko jest śliczne. Śliczne dzieciątko sobie leży takie i nad serduszko ma zaznaczone. Fantastyczne. Ja tak ja podziwiam, bo ja naprawdę nie umiem malować, rzeczywiście nie potrafię i nie będę...
no widać pani, ma pani to ładnie ładuje. No.
Nie, nie, no ja naprawdę nie potrafię i także to jest... No starałam się anioła namalować,
To,
Bardzo ładnie.
ale, ale super wyszło, tak.
to tak, pani prezes, to tak jakby Adaś powiedział, że nie umie dzieci robić.
Bardzo.
No.
To pani nie potrafi malować.
Nie, no to jeszcze nie wiadomo, co tam wyjdzie z tego.
No ciekawe, ja jestem strasznie, ja czekam i mówię, że kurczę,
No też ciekawa. Ja też jestem bardzo ciekawa. Bardzo dziękuję. Piękne są te prace. Naprawdę bardzo uważam, że są takie <coughs> bardzo kolorowe i ładnie zakomponowane. Bardzo dziękuję. I mamy jeszcze trzeci moduł, ostatni, ale to już go zrobimy u góry.
kurde, tylko to musi, kochanie, wyschnąć, bo to mokre.
Jeszcze niestety ze, ze względu na bliskość kuchni będzie zrobienie pierniczków i panią zapraszam i potem będzie degustacja tych pierniczków, także zapraszamy.
No to kuchni. Trudno.